Ci, ci cykliści są z Przemyśla, tak?
Tak, przed nami grupa właśnie kolarzy. Rajd pisze na tym mają Zadwórzański. Z Przemyśla są. Bo pierwsza uroczystość tu w Zadwórzu, bo przed wojną to co roku odbywały się wielkie uroczystości państwowe. Nawet w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku to sam Piłsudski tutaj był, marszałek Piłsudski. No i później wiadomo, Związek Sowiecki, rozpad dopiero Związku Sowieckiego w dziewięćdziesiątym tam roku i w latach, to było chyba, już nie pamiętam, jakieś piętnaście lat temu, po raz pierwszy Polacy mieszkający we Lwowie i działacze z Przemyśla, Leżajska właśnie powtórzyli, wznowili te uroczystości. No ale z tych starych działaczy y, lwowskich, te dwóch co znałem, to już nie żyją, bo to byli ludzie wiekowi. Ale no jakieś nas są następstwa, następcy i inni działają. Jak to długo potrwa, to nie wiadomo, bo wiadomo jaka sytuacja jest na Ukrainie i jak to będzie dalej.
Jak Rosjanie przejmą.
<laughs> No ale to są dzielni ludzie. Wytre- na pewno wytrenowani dobrze w jeździe rowerem. To jakąś zasłonę dymną ktoś tutaj stosuje, widzę.
A palą.
Nie, pali śmieci.
Nie pamiętam dokładnej daty pierwszych tych uroczystości, ale co chciałem zaznaczyć, że my ze Stalowej Woli żeśmy już na, w następnym roku uczestniczyli w tych uroczystościach. No i co roku jesteśmy.
Dziewczyna taka dzielna prowadzi. A, Bogdaniwka, Bogdanówka.
To inna bajka jest. A tutaj się rozkraczył, co to się rozkraczył?
Nie to maszyna chyba jakaś. Nie, kombajn.
Kombajn zbożowy. Proszę pana, i się rozkraczył i już, no. Albo, albo ten ciągnik się rozkraczył.
Dobrze, że na boku. Nie całkiem, ale...
Awaria, tak. Klas. Lekcjon. A, tu ciągnik, ten, to ciągnik.